Witam Państwa w horoskopie na nadchodzący tydzień. I to taki tydzień chyba, który jest jednym z najbardziej wyczekiwanych tygodni w roku, bo to jest ten tydzień ze świętami Bożego Narodzenia. Czyli to będzie tydzień od dwudziestego pierwszego grudnia do dwudziestego siódmego grudnia i zaczyna się już czymś też niezwykłym, bo dwudziestego pierwszego grudnia jest to dzień przesilenia zimowego. Już od dwudziestego drugiego grudnia dnia nieznacznie zaczyna przybywać, mrok zaczyna ustępować światłości, a mało tego, to jest też początek ery wodnika, bo dwudziestego pierwszego jest wielka koniunkcja dwóch planet, Saturna i Jowisza, które będą w znaku wodnika. One wchodzą właśnie w znak wodnika. Mało tego, te dwie planety, które będą bardzo blisko siebie, o tym właśnie mówi koniunkcja, że to jest bardzo bliskie, znaczy bliskie z naszego punktu widzenia, chociaż w ujęciu astronomicznym to wcale nie jest tak blisko, ale jest to tak bliskie w tym roku położenie tych dwóch planet, że one będą wydawały się prawie jedną. I to takie zjawisko aż tak bliskiego położenia tych dwóch planet, Saturna i Jowisza, zdarza się raz na osiemset lat, więc taka też niezwykła, niezwykłe wydarzenie astronomiczne. Tutaj astronomowie mówią o tym, że to taka gwiazda betlejemska, która już będzie widoczna, bo to też nie będzie tylko tego dwudziestego pierwszego, ale myślę, że przez kolejne wieczory będzie to widoczne. Także bardzo emocjonujący, bardzo y, wspaniały tydzień, tak jak powiedziałam, ze świętami Bożego Narodzenia, y, ale też y, z tym, co y, niesie ze sobą światłość, bo święto, y, święta przypadają tuż po przesileniu y, zimowym, no i też y, myślę, że nie bez powodu te święta Bożego Narodzenia właśnie są właśnie w takim czasie, kiedy światłość zaczyna wypierać z naszego życia mrok. Era wodnika jest to era taka, gdzie dominują właśnie kontakty, dobre kontakty międzyludzkie, gdzie dominuje duchowość, gdzie dominuje braterstwo, poczucie sprawiedliwości, więc myślę, że to będą niezwykłe święta, nie tylko i ze względu na pandemię, takie inne od, in, od poprzednich, które znamy, ale też dlatego, że tutaj są na niebie również takie bardzo, bardzo ciekawe zjawiska. No i tak jak powiedziałam, według astrologów z kolei tutaj zaczyna się niedługo, właściwie to już w przyszłym tygodniu, zaczyna się era wodnika. Zobaczmy, co odchodzi do przeszłości. Co odchodzi do przeszłości? Czego możemy spodziewać się w najbliższym czasie, w czasie najbliższego tygodnia, co może przyjść, a także jakie będą tego rezultaty. I popatrzmy. <clears throat> To, co odchodzi do przeszłości, to są sprawy związane z jakimiś nowymi planami, nowymi ideami. Te plany już zostały prawdopodobnie rozpoczęte i już wdrożone, zaczynają być wdrożone. Mamy też tutaj trójkę pentakli. Te plany mogły dotyczyć spraw zawodowych. I jest tu mowa też o właśnie bardzo dobrej współpracy pomiędzy osobami, które wspólnie wykonują jakąś pracę. <clears throat> Mówimy też o poczuciu siły, o poczuciu mocy, o takiej bardzo dużej witalności. Nie znaczy to, że jeżeli to odchodzi do przeszłości, to tego już nie będzie, ale jakby istotą tego, tych kart, tych, które mówią, że coś odchodzi do przeszłości, jest to, że one nie będą w nadchodzącym czasie, a mówimy tutaj o czasie najbliższego tygodnia, one nie będą grały tutaj pierwszy skrzypiec. Już pewne podwaliny pod sprawy zawodowe zwłaszcza zostały położone.
I one nie będą już tak znacząco, odgrywały tak znaczącej roli w tym nadchodzącym tygodniu. No nie ma się czemu dziwić, bo przecież okres świąt to nie jest raczej dla większości okres wytężonej pracy czy jakiegoś usilnego planowania wymagającego dużej siły witalnej, fizycznej i w ogóle takiego dźwignięcia tego, tego wszystkiego, co się niesie właśnie, co niesie ze sobą sytuacja pracy i też sytuacja planowania, czy, czy wymyślania czegoś nowego, dbania też o, o, o komunikację, o rozmowy z innymi. To już było, to już odchodzi. Ta kulminacja tych, tych działań. A co przychodzi w zamian za to? Co, co na pewno się pojawi w tym nadchodzącym tygodniu? Wiele osób może właśnie w związku z tym, że tutaj jakoś intensywnie, zwłaszcza w sferze pracy, musiało działać, musiało się poruszać, to może się czuć wiele osób przeciążonych, przemęczonych. Może to być też związane z bardzo dużą ilością obowiązków, konieczności łączenia obowiązków zawodowych z obowiązkami domowymi, czy też z jakimiś zobowiązaniami wobec innych osób, na przykład takich osób, którymi musimy się, czy czujemy się zobowiązani opiekować. Także ten przyszły tydzień może dla wielu osób właśnie oznaczać, o ile tutaj wcześniej była ta karta siły, czyli takiej ogromnej witalności, poczucia takiego poczucia tego, że jest się energetycznie w stanie wiele rzeczy załatwić, unieść, to myślę, że ten tydzień no, będzie siłą rzeczy musiał przynieść takie rozprężenie i taki spadek troszeczkę energetyki. I stąd może się pojawić to poczucie przeciążenia, odczucie, może nawet nie, nie będzie to wynikało, że tych obowiązków przybędzie, chociaż też możliwe przygotowania do świąt to jednak jest spory wysiłek dla wielu osób. Natomiast może to przynieść też takie poczucie, że tego było za dużo w tych ostatnich dniach, czy, czy w tych dniach już w tym nadchodzącym tygodniu, że tego, tego już jest za dużo, że tutaj już trzeba odpocząć, trzeba sobie dać prawo do tego, żeby, żeby po prostu poczuć się słabym. Nie wszystko musi być zrobione. A i tak przecież tak naprawdę najważniejsze w tym nadchodzącym tygodniu są relacje międzyludzkie. I mamy tutaj właśnie dwie karty, które mówią wprost o uczuciach i o relacjach z innymi. Szóstka kielichów to jest taką kartą, która mówi o szczęśliwym życiu rodzinnym, o takich nawet spotkaniach wielopokoleniowych, czy myśleniu o osobach, które były w naszym życiu, a już ich nie ma. Ale to nie będzie opłakiwanie, tylko to będzie takie właśnie cieszenie się, że dane nam było doświadczyć kontaktu, czy, czy życia, czy bycia z kimś, kto, kto był kiedyś w naszym życiu. Ale to też może, może zwiastować ta karta też spotkania z kimś dawno niewidzianym, z kimś z rodziny, z kimś z przyjaciół. Także rzeczywiście to będzie czas takich bardzo ciepłych, bardzo sympatycznych relacji i spotkań. I również dziewiątka kielichów mówi tutaj o bardzo dużej obfitości, takiej uczuciowej. Czyli z tego takiego poczucia zmęczenia, prze, przemęczenia może i nawet, przytłoczenia tymi obowiązkami, tu przyszły tydzień ewidentnie przynosi nam bardzo, bardzo pomyślne emocje, które będą temu tygodniowi towarzyszyły. No jaki tego będzie rezultat? Piątka buław mówi o tym, że trzeba będzie jeszcze na początku tego przyszłego tygodnia trochę powalczyć. Powalczyć o coś, powalczyć z kimś. To nie będą jakieś konflikty, to będzie raczej takie trochę szarpanie się z życiem, że trzeba coś zrobić, a na, na coś nie ma czasu, czy, czy, czy coś wymaga jakiegoś mm, zadziałania takiego jakby wbrew temu, co przynosi życie. W szarpaniu sobie trochę takiego kawałka czegoś, czego potrzebujemy. No, także tutaj jeszcze bardzo tak wysiłkowo może być ten początek tygodnia przyszłego, może się przedstawiać. No i tutaj pojawiła się dziesiątka mieczy, jakby w odpowiedzi na tą dziesiątkę buław. Tutaj myślę, że początek tygodnia to tak właśnie na poziomie fizycznym może być odczuwany jako taka jeszcze, jeszcze walka, że już nie mam siły na tą walkę, ale jeszcze muszę powalczyć, zawalczyć, coś zrobić, co mam na tej liście albo czego nie mam na liście, ale wiem, co muszę, muszę zrobić. Natomiast już później To może być takie wręcz psychiczne poczucie takiego przeciążenia, ale rozumianego jako taka, takie poddanie się, poddanie się temu, co płynie, co przypływa do nas, jakie energie do nas przypływają, że po prostu tu już nie ma walki. Tu już nie ma walki, tu już nie ma starania się, tu jest po prostu odpoczynek. Odpoczynek przed dalszą drogą. Można powiedzieć taki totalny umysłowy, psychiczny reset. I mamy tu jeszcze kartę, mamy tutaj jeszcze kartę <clears throat> arcykapłanki. Myślę, że ta karta pojawiła się no, nie bez powodu, ponieważ energia tej karty mówi o konieczności czy o potrzebie zwrócenia się <clears throat> w stronę życia duchowego, zauważenia różnych spraw związanych z rozwojem duchowym, ale też w ogóle z duchowością, z przeżywaniem <clears throat> na pewno przez wielu z Państwa w takim wymiarze nie tylko materialnym, ale też duchowym tego czasu świątecznego. Także <clears throat> jest tutaj sporo informacji od tarota mówiących o tym, że, że początek tego tygodnia będzie, <clears throat> przepraszam, ale <clears throat> mam problemy <clears throat> z głosem już dzisiaj, <clears throat> że ten początek tygodnia będzie obfitował jeszcze w wielość wydarzeń, różnych zdarzeń, będzie wymagał jednak tej energii, której coraz mniej w nas może być. <clears throat> Ale później to już będą takie zarówno i ciepłe, dobre, miłe, przyjemne spotkania. No i też taka, taki czas odpoczynku. Odpoczynku od wszystkiego, od wszystkich problemów, trosk. Także myślę, że ten przyszły tydzień powinien, mimo tego dziwnego czasu i mimo tego, że tak jak powiedziałam na wstępie, jest to bardzo taki niezwykły, niezwykły czas, jeżeli chodzi o sprawy takie astrologiczno-astronomiczne, to jednak wydaje się, że, że taka <clears throat> kolejność wydarzeń będzie porównywalna do, do każdych innych świąt i okresu przedświątecznego, ponieważ zawsze jest tak, że dla większości osób, że ten czas tuż przed świętami jest czasem takiej wytężonej jeszcze działalności, wytężonych działań, podejmowanie różnych obowiązków i takiego po prostu zwyczajnego przeciążenia. No a później to już jest sama radość, jak to się mówi. Zobaczmy, <clears throat> co karty opiekuńcze tutaj mówią, na co wskazują, jako taka karta rada, <clears throat> czy karta mówiąca o tym, na co zwrócić uwagę, czy, czy może co będzie ważne w tym nadchodzącym tygodniu. Zobaczmy. <clears throat> Karta opiekuńcza, karta rada na okres od dwudziestego pierwszego grudnia do dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. <clears throat> Energia. A więc jednak energia. Uznaj swoją siłę. Każda burza przynosi początek nowego. No ciekawe, to może mieć związek z tą kartą piątki buław. <clears throat> Aczkolwiek, tak jak powiedziałam, to nie jest karta, która zwiastuje jakieś straszne konflikty. Raczej takie mocowanie się z życiem, ale być może dla niektórych z Państwa będzie to jakiś okres <clears throat> no, trudny w relacjach z innymi. Dlatego też trzeba postawić na swoją siłę, mimo tego poczucia zmęczenia, przytłoczenia, a może właśnie jakby wbrew temu nie poddawać się, tylko uznać swoją siłę. Uznaj swoją siłę. Każda burza przynosi początek nowego. No i ja tej siły, tej energii, tego, tego nowego, tego nowego i lepszego <clears throat> na ten cały tydzień i również na święta, które nadejdą w tym przyszłym tygodniu. Bardzo serdecznie Państwu życzę wszystkiego dobrego, miłego świętowania, bezpiecznego, spokojnego, pełnego radości i ciepła. Wszystkiego dobrego na święta, na ten cały tydzień. Pozdrawiam.